Jeśli gonisz burzę, a musisz wiedzieć, dlaczego pioruny uderzają. Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Wyobraź sobie to. Burzowe niebo jest jak gigantyczna bateria. Chmury ocierają się o siebie, tworząc nagromadzenie elektryczności statycznej. Kiedy ta statyczna energia staje się zbyt intensywna, musi się uwolnić. Bam! To jest błyskawica. To jak naturalny sposób na naciśnięcie przycisku resetowania. Ładunek elektryczny przemieszcza się między chmurami a ziemią, a nawet między chmurami. Więc następnym razem, gdy zobaczysz błyskawicę, będziesz wiedzieć. To tylko burzowe przywitanie z nieba. Zostańcie ciekawi, ludziska. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Świat Ciekawostek z dzwoneczkiem i zalajkować filmu.